Witajcie widzowie. Dzisiaj zajmiemy się składaniem tych oto nożyc do żywopłotu. Wszystko już jest przygotowane, jak widzicie. Powolutku teraz krok po kroku złożymy to tak jak było, nasmarujemy, no i oddamy właścicielowi, by sobie użytkował je dalej. Zaczynamy. Zapraszam do oglądania. Teraz tak. Tu jest on cały, można powiedzieć tak w cudzysłowie, hamulec bezpieczeństwa, czyli takie zabezpieczenie przed niekontrolowanym włączeniem. To musi być to sobie tutaj złożone w ten sposób. O. Jak to się coś tutaj z tym stanie, to ja to wszystko jeszcze będę poprawiał do skutku, aż to wszystko będzie złożone należycie. Bo teraz widzicie, jak ja to zapinam, to wszystko może Wam wyskoczyć, wystrzelić. Także mi się wydaje, że te elementy to już przed samym włożeniem sobie zepniemy. Czyli to i tą rączkę. Więc to za chwilę. Ostrze. Zakładamy tutaj w ten sposób. Musimy silnik nieco unieść i wprowadzić sobie tutaj to tak. Musi się to nam ładnie zazębić. Tak nam się to zazębiło, że wyzębił nam się cały ten plastik z łożyskiem. Więc zaczynamy od nowa. Spokojnie, nic się nie stało. Tu mamy to plastikowe łożysko. Wkładamy sobie tutaj to tak jak było. Spokojnie możecie przy tym wyciągnąć silnik. I jeszcze raz wchodzimy sobie z listwą tnącą. Mamy to. Teraz następnie przychodzi nam ta szyna. Ją musimy wprowadzić dokładnie tak tutaj. I też można powiedzieć, że wstępnie to mamy. Teraz musimy sobie zgrać tutaj te otwory, właśnie wsuwając tą szynę, by one nam się tutaj odpowiednio pokrywały, byśmy mogli sobie to wszystko tutaj skręcić. Widać? O, mam nadzieję, że teraz widać. I chodzi tutaj o te dwa Otwory tutaj i tutaj. Teraz przychodzą takie oto podkładki dystansowe. Tu jedna, tu druga. Można już teraz te elementy nasmarować w tych miejscach smarem. Nałożyłem już tutaj wszędzie smaru, jeszcze tutaj dołożę. Nasmarowałem też już ostrza. Między te właśnie elementy tnące i stabilizujące ostrza też już nałożyłem niewielką ilość smaru. Niewielką, w niektórych miejscach więcej, w niektórych miejscach mniej. To się wszystko jeszcze rozprowadzi. Oto już jak widzicie, to już tam troszeczkę smaru jest. Między listwami jest nałożone, jest to tam troszeczkę posmarowane. Dzięki temu, że ten smar już teraz jest tutaj, to te tulejki nam się już tutaj przy montażu tego, oczywiście musimy je włożyć, one muszą ładnie nam skoczyć, powinny nam ładnie siąść. Trzeba to tak ustawić, by one się tutaj właśnie schowały. No niestety brudna robota, na szczęście smar czysty, świeżo nałożony. Coś takiego. Przychodzi ten element, przychodzi on. Tak. I w tym momencie możemy to już skręcać. Skręcamy to na taką blaszkę, która przychodzi od tyłu, wkładamy ją dokładnie tam. I takie śruby, które były skręcone na klej i ja tutaj nałożę odrobinę kleju, żeby to troszeczkę tam trzymało jednak. Ustawcie sobie to wszystko ładnie, na przelot właśnie. Ja to robię właśnie tym imbusem, można robić to grubszym, żeby wszystko miało swoje miejsce, bo w jednej linii, żeby przełożenie śrub nie było dla Was problematyczne. Teraz te śruby są już odtłuszczone, teraz sobie tylko schną. Przepłukałem je płynem do czyszczenia, zmywaczem do czyszczenia hamulców. I zaraz nałożę na nie klej i je przeprowadzę i będę to skręcał. Wkładając te śruby z tamtej strony jakimś śrubokrętem, albo chociażby właśnie tym imbusem, należy przytrzymać tamtą blaszkę, ponieważ ją wypchniecie, jeżeli jej nie przytrzymacie. Klej nałożony, czerwony, bezbarwny, go tak nie widać. Przytrzymuję sobie tamtą blachę i celujemy. Udało się niemalże idealnie. Chyba złapana za pierwszym razem, co mnie bardzo cieszy. Teraz drugą. Też odrobina kleju. W sumie najważniejsze, żeby ten klej był tutaj, bo ona w sumie łapie o tym początkiem tutaj. Także tutaj, o. Także jest kleju z naddatkiem. Niech trzyma. Chyba już wątpię, żeby ktokolwiek tam zaglądał do tego. I łapiemy sobie właśnie.
I kiedy wszystko się tu już tam ułoży, nie kręć na siłę, pamiętajcie, że to jest tulejka i ta tulejka musi tutaj odpowiednio nam wskoczyć. Wszystko musi nam ładnie się tutaj ułożyć. Kiedy już to wszystko ułożycie, dopiero możecie to dokręcić z należytą siłą. Ja w tym momencie teraz tego nie mam ułożone jak trzeba. Te tulejki mi tam nie wskoczyły, więc muszę się temu tutaj wyraźnie przyjrzeć, ułożyć to i dopiero kręcić nieco mocniej. Ta tulejka dopiero wskoczyła. Ta też nie jest na swoim miejscu, więc lepiej to odkręcić, popuścić, ułożyć, pokręcić, tak żeby to się wszystko tutaj ładnie zazębiło. Jeżeli te śruby będą wymagały całkowitego popuszczenia ich i skręcenia tego od nowa, należy to zrobić. Jak to ma wyglądać od góry? Już Wam pokazuję, moi mili. Tutaj mają być równe przerwy, to ma być tylko oparte właśnie na tych dystansach. To są specjalne tulejki, które zapobiegają ściśnięciu temu ostrzu. Zapewnia ten dystans swobodną pracę tej maszynie. Teraz już mogę to skręcić. Zobaczymy, może Wam uda się tutaj kręcić to i to też nagrać. O, jest już dokręcona. I teraz ta druga. Analogicznie. Kiedy dokonacie już tego montażu, sprawdźcie sobie, czy tu wszystko obraca się łagodnie, nie stawiając żadnych oporów, jeśli chodzi o element tnący. Ja już to właśnie sprawdziłem, właśnie przy Was, jest ok. Teraz możemy spokojnie tutaj wjechać już silnikiem, zwracając uwagę, żeby tutaj nie przycisnąć żadnych kabelków. O. Jak widzicie, wszystko już wraca na swoje miejsce.
Przekładnia została tutaj jeszcze nasmarowana dodatkowo dwoma gatunkami smaru, jednym bardziej lepkim, jednym mniej lepkim. To powinno tutaj wystarczyć na dłuższy czas. Jest fajnie nasmarowana. Tutaj dodatkowo, że wcześniej posmarowałem smarem, takim towotem, to teraz jeszcze polałem takim olejkiem, który powinien też wystarczyć. Oczywiście takie coś należy raz na jakiś czas rozebrać, przeczyścić lub chociaż właśnie wtłoczyć jakiegoś smaru tutaj i jakiegoś olejku właśnie tutaj. Szczególnie ma to znaczenie przy dobrych narzędziach, które faktycznie mają nam służyć latami, bo przy narzędziach bardziej jednorazowych uważam, że może mieć to bardziej minimalne znaczenie. Takie narzędzia i tak nam się zepsują prędzej czy później i tak nam się zepsują. No i w tym momencie już składam obudowę. No i takie coś trzeba robić bardzo ostrożnie. Sprawdzać, czy wszystko jest na miejscu, czy nie przyciskamy jakiegoś kabla, czy wszystko jest tam, gdzie powinno być. Mały niuans. Nie mogłem złożyć obudowy. Dlaczego? Ten czujniczek, czy kabelek, w sumie no nie wiem, co to tutaj jest, był już w taki sposób i już nie mogłem tego złączyć, więc to już wraca na swoje miejsce. Jeszcze raz wszystko obejrzyjcie. Ułóżcie tak, jak było. Także to nie jest tak, że przykrywacie. Jest to takie proste, cyk fuch. W teorii tak, ale w praktyce nie. Jeżeli jest jakikolwiek z czymś problem, no to trzeba dać jakąś opaskę, gdzieś coś przyłapać, gdzieś coś przycisnąć.
Teraz ostrze tnące. Mam przygotowany tutaj cały zestaw śrubek, tulejki dystansowe, które tutaj były. Wszystko idzie tak jak było, stare. Jak to skręcamy? Na dole macie tulejkę, nakrętkę. Zaczniemy sobie tutaj, można powiedzieć, od tej strony i z tej strony nakrętka. Można sobie tutaj te elementy posmarować. I tak to, moi widzowie, wyszło. Uważam, nie najgorzej. Wiadomo, że to jest zwykła farba, nie uda się uniknąć jakichś tam zadrapań, jednak oczyściłem to, pomalowałem czym miałem, wygląda to znacznie lepiej. Wiadomo, że to i tak się zabrudzi, i tak się podrapie w czasie pracy. Ale na chwilę obecną jest zakonserwowane i gotowe do pracy.
Nadmiar smaru jeszcze tutaj rozprowadzam po całości palcem. Może być to pędzelek. I takie właśnie oto nożyce są już naolejone, zakonserwowane, przygotowane również do dłuższego postoju. I teraz tak, powiem wam szczerze, tam jeszcze ten ostatni element, a tam już też troszeczkę dam. Trudno, polał się po stole, ale dotrze smar wszędzie. Teraz właśnie olejek sobie wszędzie tam dotrze. Nadmiar smaru można też zebrać właśnie jakąś tam szmatką. On się rozprowadzi fajnie w czasie pracy. Listwy zostały złożone na taki towot, jak do przekładni, w piłach, w kosach, w sensie spalinowych, taki rzadszy. I taki jest efekt. No i moi drodzy, pamiętajcie, co było przyczyną tej usterki, że te nożyce nie chciały prawdopodobnie ciąć, bo ja ich nie testowałem, bo jak wiecie, były w opłakanym stanie i nie chciałem tego ruszać. Przede wszystkim po pracy czyścicie, smarujecie. W czasie pracy też smarujecie. Są specjalnie dedykowane smary. Jeżeli nie macie nic pod ręką, używajcie chociaż WD-40 lub tego typu podobnych środków. Mogą być również inne smary, rzadkie, fajne smary, które służą na przykład do jakichkolwiek ostrzy szybko tnących. A najlepiej kupcie sobie coś, co poleci Wam producent, dealer, szczególnie jeżeli urządzenie jest drogie, na gwarancji. Idziemy zobaczyć, jak to wyszło. Jak wyglądają, już widzieliście na tych przebitkach. Myślę, że wyszło to fajnie. Wyglądają prawie, że niemal jak nowe. Oczywiście nowymi nie są i już nigdy nie będą. Na żywopłocie idą świetnie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Hej!